Witam panowie w drugiej części filmu z wieczornego dzisiaj karmienia. Gołąbki dostały już karmę. Trochę im tu sprzątnąłem, bo nie było za ciekawie. Zrobiłem im tam karmę z żółtkiem i z mieloną pokrzywką. Widzę, chętnie sobie zajadają. Rano je tylko troszkę nakarmiłem. Także tak to wygląda na razie. Siedzą, jedzą. Dzisiaj ładnie chodziły. Są zdrowe. Tak jak mówiłem wcześniej na filmie. Były wczoraj badane, nic nie wyszło u gołębi. Poza tam badaniem kału i było śladowe ilości kokcydiozy, bo to naprawdę były śladowe ilości. Podałem im lek, ale nie żadna chemia, tylko na bazie naturalnych składników. Bardzo fajnie pachnie. Naprawdę jest skuteczny. Także podam to im przez pięć dni i więcej nic im tu już więcej nie będę tym gołąbkom dawał. No bo po co dawać, jak już są zdrowe. I panowie, znalazły się moje sebrytki, których, jak mówiłem wcześniej na filmie, że coś mi złapa, coś mi gdzieś mi poginęły. Znalazłem dzisiaj, tylko że martwe wszystkie, zjedzone. Na sto procent była to kuna. O osiemnastej przyszłem zamknąć te ostatnie trzy kurki, które mi zostały, to tylko został jeszcze tylko jeden kogucik, panowie. Coś pożarło. Jeszcze dwie kurki. O godzinie osiemnastej już ich nie było. Także panowie, sto procent kuny robota. No jutro jadę po klatkę, zostawię i zobaczymy. Zobaczymy, panowie, co to się złapie. Ale jak się złapie, to będzie bida dla niego. Także o. Gołąbki nie są zbytnio nawet głodne, bo wlot był niezamknięty, one wychodziły se na dwór. Tam kury miały jedzenie, to chyba sobie tam trochę pojadły. Ale nie, nie są takie chętne do jedzenia. No to nic, do rana. Do rana wyjedzą. To się nie ma co martwić, panowie.
Kał, kał jest ładny. Nie leją, jest zwięzły. Także myślę, że to oznaką zdrowia dla gołębi. Zresztą było brane po dwa gołąbki z każdego sektora do badania. Także były dwa murzyny, dwa krótkodziobe, dwa bociany. I były też wzięte dwa gołębie, które wziąłem od Andrzeja, te jaśniaki i żałobniki. Jeden żałobnik, jeden jaśniak. Mówię, na osiem gołębi miały wymaz robiony z wola i z odbytu. Nie znaleź-, nic nie znaleźliśmy. Nie było ani rzęsistków, ani grzybów. No nic, kompletnie nic. Także myślę, że gołąbki są naprawdę dobrze utrzymane. Człowiek sam nie ma czasu iść do lekarza, przebadać się, a lata z gołąbkami po lekarzach. No niestety, panowie, te zboczenie jest niewyleczalne. Kto ma gołębie, to sam dobrze o tym wie. Zresztą jak widzicie, Andrzej też ma z gołąbki zdrowe. Te, które wziąłem, nic na nich nie wykazało. Także myślę, że nie ma tam jakiejś lipy, że są jakieś chore czy cokolwiek. Śmiało mogę gołębie wpuszczać do swojej gołębi i nie boję się, że coś im tam się stanie. Nie są głodne. Zobaczcie, nawet nie chcą z karmników wyjadać. Stawiłem im dzisiaj jeden karmnik, bo tamten trochę był za mały dla nich wszystkich. Dołożyłem im drugi, żeby tu miały. Zostały napojone. Niech sobie jedzą. Zobaczę, jak te maluchy. Maluchy też jedzą. Jutro, dzisiaj nie sprzątałem, jutro im sprzątnę, bo już dzisiaj nie było czasu. Panowie. Ale też są zdrowiutkie. Nic im nie dolega. Także cieszy mnie to bardzo. To najważniejsze. Jak to panowie widzicie. Ja widzę też tu wyjadły. Dosyć sporo. Już jutro będę im sprzątał. Dzisiaj już im nie sprzątałem. A też miałem parę spraw do załatwienia. Było późno już jak wróciłem, zdążyłem tylko tu posprzątać. Zaraz zajdę do jaśniaków zobaczyć, jak wyglądają. Jak wygląda sprawa u jaśniaków. Panowie, czy pojadły?
No, jaśniaczki widzę też. Też muszę to sprzątnąć, bo nie jest za ciekawie. Także jaśniaczki są, są zdrowiutkie jak konie. Także panowie, uważam to za sukces. Dobra, usiądź sobie, gaszę ci światło. Także. No i tak to panowie wygląda. Jedzą. Mają apetyt. Teraz im nie żałuję karmy. Daję im tak, żeby się najadły porządnie, ale też żeby nie zostawało. Aczkolwiek mysz tu nie ma, bo jeszcze w tym roku żadnej nie widziałem. Po drugie zawsze do korytarza w dzień kotka przychodzi, ona tu siedzi. Jak jest jakaś mysza, to już jej na pewno nie umknie. A gołębi ani nic mi nie rusza. Także naprawdę dobry kot. Masiorki siedzą. Pogoda lipa, zapowiadają brzydką pogodę na weekend. Nie wiem, czy mi się uda oblatać te jaśniaki i te żałobniki, panowie. Zobaczymy. Jeszcze niektóre są, widzę, mokre. Się na dworzu dzisiaj kąpały. Ale i dobrze, chociaż troszkę czyściejsze się zrobiły, bo niektóre były takie pomazane, że aż wstyd było pokazywać. Ale widzę, się troszkę wykąpały, są zupełnie inne. Dobra, panowie, nie będę wam tutaj opowiadał opowieści z krypty, jak to mówią. Krótki film na, na dobranoc. Także może mi się uda coś jutro nagrać, zobaczymy jak to będzie. Jutro trochę zgonimy, poganiamy. O ile znowu jakiś jastrząb nie nadleci. No ale to się okaże. Także panowie, dziękuję za komentarze, dziękuję za subs, za suby. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie oglądających. Także do usłyszenia i do zobaczenia do następnego filmu.